Podczas rejsu rodzina wpada w burzę i odkrywa, że ocean zamienił się w pustynię. Oceanograf Tom z Uniwersytetu w Miami, jego żona Julia i ich dzieci Cassie i Ben wyruszają w rejs po Morzu Karaibskim u wybrzeży Portoryko. Tom i Ben beztrosko łowią ryby, Cassie słucha muzyki, a Julia decyduje się popływać. Tymczasem głęboko pod wodą dzieje się coś dziwnego. Julia dryfuje z dala od jachtu, ciesząc się słońcem i morzem, gdy nagle drży i rozgląda się. Uspokoiwszy się, że niczego nie ma w pobliżu, próbuje się zrelaksować, ale coś nadal ją niepokoi. Julia postanawia wrócić na jacht, lecz nagle tajemnicza siła zaczyna wciągać ją w głębiny. W tym samym czasie cały sprzęt na pokładzie zaczyna szwankować. Julia woła o pomoc, ale jej rodzina jest zbyt zajęta, by ją usłyszeć. W końcu Tom zauważa dziwne dźwięki i widzi, jak jego żona tonie. Rzuca się do steru, kieruje jacht w stronę Julii i wskakuje do wody. Razem z dziećmi wyciąga ją na pokład. Wstrząśnięta Julia próbuje dojść do siebie i mówi rodzinie, że wpadła w prąd morski i miała wrażenie, że zaraz utonie. Tom przypomina żonie i dzieciom, by zawsze informowali, gdy idą pływać i nigdy nie oddalali się za daleko od jachtu. Po uspokojeniu się rodzina kontynuuje wakacje. Wieczorem zbierają się przy stole, by świętować 13. urodziny Bene. Chłopiec zdmuchuje świeczki na torcie i dostaje prezenty. Laptopa od rodziców i gumową maskę potwora od siostry. Julia wręcza mu też małe pudełko z bransoletką, która przynosi szczęście i odpędza złe duchy. Szczęśliwa rodzina robi sobie urocze grupowe zdjęcie. Wtedy dzwoni chłopak Cassie, Adam, przez wideoczont. Pyta, jak mija rejs, a Cassie mówi, że jej mama prawie utonęła, ale poza tym nic ciekawego się nie wydarzyło. Adam i Cassie przyznają, że bardzo za sobą tęsknią i planują kolejne spotkanie. Nagle za Adamem zaczyna zbierać się gwałtowna burza. Cassie martwi się o niego, ale Adam zapewnia ją, że wszystko jest w porządku. Kilka sekund później połączenie zostaje przerwane. Zaniepokojona Cassie mówi rodzicom o burzy i w tym momencie Ben czuje dziwne wstrząsy. Rodzina biegnie na pokład i widzi, jak jacht otacza kilka wielorybów. Tom tłumaczy, że wieloryby podążają za polami magnetycznymi i burza mogła je zdezorientować. Zwierzęta zaczynają kołysać jachtem, grożąc jego wywróceniem. Tom decyduje się zanurkować, by sprawdzić śruby napędowe, ale szybko wraca z raną na ramieniu. Gdy Julia go opatruje, Tom mówi, że pod wodą poczuł coś za sobą. Odwrócił się i zranił o śrubę, ale nie zdołał zobaczyć, co go przeraziło. Tom wspomina też, że kadłub jachtu jest wygięty, a jedna ze śrub jest uszkodzona. Rodzina nie da rady wrócić do brzegu o własnych siłach, a przez problemy z łącznością wezwać pomoc jest trudno. Cassie biega po pokładzie, próbując złapać sygnał, a Julia próbuje wysłać sygnał alarmowy przez radio, ale słychać tylko strzępy obcej mowy. Zaniepokojony Tom oznajmia, że mają jedzenia i wody na zaledwie 4 dni, ale zauważa, że znajdują się na szlaku żeglugowym, więc ktoś na pewno ich znajdzie. Nagle słychać nowe, tajemnicze dźwięki. Rodzina wraca na pokład i z przerażeniem patrzy, jak nieznane, ogniste obiekty przypominające meteoryty spadają z nieba do wody. Każdy kolejny obiekt spada coraz bliżej jachtu. Tom próbuje uruchomić silnik uszkodzonej łodzi. Na szczęście udaje mu się przepłynąć kilka metrów, zanim silnik całkowicie odmawia posłuszeństwa. W następnej chwili świecący obiekt uderza w wodę tuż obok jachtu. Tom odkrywa, że to nie meteoryty, to sztuczne satelity.
Tymczasem wiatr się nasila, więc rodzina szybko chowa się do wnętrza jachtu i zamyka wszystkie okna. Porywy wiatru i fale kołyszą łodzą, przewracając wszystko do góry nogami. Ben traci równowagę i upada, raniąc ramię, a Tom rozdaje rodzinie kamizelki ratunkowe na wypadek, gdyby jacht się przewrócił. Nagle ogłuszający zgrzyt wypełnia powietrze, powodując nudności i pęknięcie naczyń krwionośnych u całej rodziny. Przez ból Tom dociera do okna i odpala flarę sygnałową, ale nikt jej nie zauważa. Następnego ranka Tom, Julia i dzieci dochodzą do siebie po szalejącej nocy i oglądają częściowo zniszczony jacht. Wychodzą na pokład i z niedowierzaniem odkrywają, że cała woda zniknęła, morze zamieniło się w bezkresną pustynię, a jacht cudem utknął na skalnej półce. Cassie ponownie bezskutecznie próbuje złapać sygnał, ale Tom jest przekonany, że gdzieś w pobliżu muszą być inni ocaleni i muszą ich znaleźć. Tom wyciąga kompas i z jeszcze większym zdziwieniem zauważa, że bieguny Ziemi się odwróciły. Północ jest teraz na południu, a południe na północy. Julia odmawia w to uwierzyć, ale Tom tłumaczy, że coś takiego miało miejsce 700 tysięcy lat temu. Teraz morze cofnęło się tam, gdzie kiedyś był ląd i najprawdopodobniej większość ludzkości zginęła. Cassie nie chce zaakceptować, że Adam nie żyje i ze łzami ucieka do kabiny. Julia próbuje ją pocieszyć, mówiąc, że może sytuacja nie jest tak zła, jak im się wydaje, ale Cassie ją zbywa i dalej opłakuje Adama, patrząc na jego zdjęcie. Julia zaczyna zbierać porozrzucane zapasy, a Tom próbuje naprawić radio. Tymczasem Ben wpada na kreatywny pomysł. Zbiera kilka balonów z urodzin i wypuszcza je w powietrze, trzymając je na długim sznurku. Ma nadzieję, że w ten sposób inni ocaleni będą mogli ich szybciej znaleźć. Tomowi udaje się naprawić radio i nawiązać kontakt z innym ocalałym, kapitanem o imieniu Nau. Nau potwierdza podejrzenia Toma o odwróceniu pola magnetycznego i mówi, że właśnie zszedł na dno oceanu w naukowej łodzi podwodnej. Nau twierdzi też, że na podstawie aktywności sejsmicznej odwrócenie może nastąpić ponownie w ciągu tygodnia i woda wróci, więc muszą znaleźć najwyższy punkt, aby przeżyć. Julia i Tom postanawiają jak najszybciej wyruszyć w poszukiwaniu najbezpieczniejszego miejsca i proszą dzieci, by zebrały najpotrzebniejsze rzeczy. Gdy Cassie i Ben wychodzą, Tom pyta Nowa, czy może ich zabrać na pokład. Nau ujawnia, że jego łódź podwodna mieści tylko 3 osoby. Tom i Julia proszą więc, by przynajmniej zabrał ich dzieci, ale nagle Nau przestaje odpowiadać. Rodzice martwią się, że ich prośba go wystraszyła, ale po chwili Nau ponownie się odzywa i podaje swoje współrzędne. Tom szybko wyznacza trasę na mapie i zdaje sobie sprawę, że podróż zajmie im 2 lub 3 dni. Po zakończeniu rozmowy z Nowem Tom proponuje żonie, by dobrze się wyspali i wyruszyli wcześnie rano, aby dotrzeć do celu, zanim wróci woda. Julia martwi się o los rodziny, ale Tom ją uspokaja, pewny, że dadzą radę. Następnego ranka cała rodzina przygotowuje się do podróży. Gdy Julia i Cassie organizują zapasy, Tom wychodzi z jachtu i dostrzega w oddali nieznajomego z psem. Podejrzany mężczyzna uzbrojony w harpun podchodzi do nich. Tom chwyta butelkę z wodą i rusza w jego stronę. Wita nieznajomego, wyrażając ulgę, że widzi innego człowieka i zauważając jego utykanie, oferuje pomoc żony. Wręcza mu butelkę, a gdy obcy łapczywie pije, Julia wychodzi, by się przedstawić, ale nagle nieznajomy rzuca się na Toma. Julia biegnie do męża, błagając napastnika, by przestał, ale ten chwyta harpun i wbija go Tomowi w brzuch, a potem w szyję. Po zabiciu Toma mężczyzna odwraca się w stronę Julii. Przerażona kobieta ucieka do jachtu, ale on rzuca harpunem, trafiając ją w ramię.
Tymczasem dzieci nie mają pojęcia, co dzieje się na zewnątrz, zajęte swoimi sprawami. Na szczęście Julia dociera do jachtu, a Cassie i Ben przychodzą w samą porę, by jej pomóc. Po zamknięciu wszystkich okien i drzwi Julia chowa dzieci w schowku pod kanapą i daje Cassie naładowaną flarę do obrony. Sama chwyta nóż i biegnie do łazienki, szybko opatrując ranę, zanim przygotuje się do stawienia czoła intruzowi. Tymczasem nieznajomy wchodzi na pokład, wyważa drzwi i wchodzi do kabiny. Od razu zauważa otwartą puszkę jedzenia na stole i rzuca się na nią, po czym zaczyna dokładnie przeszukiwać jacht. Wkrótce dociera do łazienki, ale Julii już tam nie ma. Po cichu wyszła przez dziurę w ścianie i ukryła się na zewnątrz. Nie zauważając jej, mężczyzna wraca do kabiny. Przerażona Julia rozważa obejście jachtu, ale nagle przed nią pojawia się pies bandyty, głośno szczekając. Julia próbuje go odgonić nożem, ale pies rzuca się na jej ramię, zmuszając ją do obrony i zabicia zwierzęcia. Mężczyzna słyszy skowyt psa i na moment się rozprasza. Julia wykorzystuje okazję, by wrócić na jacht i dostać się do środka innym otworem. Jednak kilka minut później rozwścieczony bandyta wraca i brutalnie atakuje bezbronną kobietę. Julia walczy, próbując się bronić i sięgając po upuszczony nóż, ale on przygniata jej dłoń, zmuszając ją do wybroni. Dalej ją bije, a potem rzuca na kanapę i zaczyna dusić. Dzieci ukryte tuż obok kanapy patrzą na to z przerażeniem. W końcu Cassie zbiera się na odwagę, otwiera schowek i strzela do szaleńca flarą. Eksplozja podpala jacht. Julia chwyta wcześniej przygotowane torby i razem z dziećmi ucieka na zewnątrz. Ben natychmiast biegnie do ciała ojca, błagając go ze łzami, by się obudził. Julia i Cassie dołączają do niego, by pożegnać Toma, ale nagle Julia zauważa z przerażeniem, że bandyta jakimś cudem przeżył pożar i wydostał się z płonącego jachtu. Z trudem odciąga Benę od ciała ojca i cała trójka ucieka na skalistą pustynię. Po chwili rodzina zatrzymuje się, by odpocząć w kanionie. Cassie podaje Benowi wodę, ale chłopiec jest zbyt załamany, by zareagować. Cassie sugeruje, że bandytę mogły zwabić balony, które Ben przywiązał do skały. Jej słowa jeszcze bardziej ranią Benę, ale Julia szybko go uspokaja, mówiąc, że to nie jego wina. Wkrótce rodzina rusza dalej, a szalony nieznajomy podąża za nimi. Po drodze Ben odkrywa martwego rekina młota i z ciekawością go ogląda, ale Julia zauważa, że bandyta nadal ich śledzi. Rodzina znowu ucieka, musząc zejść ze zbocza i przebrnąć przez beczki z toksycznymi odpadami i sterty śmieci. W końcu udaje im się zgubić szaleńca. Wkrótce Julia zauważa, że Ben jest poważnie odwodniony i podaje mu butelkę z wodą, ale ku jej rozpaczy okazuje się, że jest prawie pusta. Ben wypija ostatnie krople, a Cassie przyznaje, że przypadkowo nie dokręciła zakrętki. Julia w panice strofuje córkę, wiedząc, że nie przetrwają bez wody. Cassie jednak spokojnie stwierdza, że i tak nie mają żadnych szans. Rodzina kontynuuje wędrówkę przez bezkresną pustynię, a wieczorem natrafiają na wrak rozbitego samolotu. Wchodzą do środka i decydują się spędzić tam noc. Przeglądając rzeczy, Julia znajduje ich ostatnie rodzinne zdjęcie zrobione podczas urodzin Bene. Zszokowana Cassie prosi matkę, by opowiedziała historię o tym, jak poznała ojca. Julia wspomina, jak w wieku 22 lat była stażystką w klinice w Enicei, gdy przywieziono tam Niemca po nieudanym nurkowaniu. Tom pisał wtedy swoją pracę doktorską o wymieraniu koralowców i prowadził badania, ale podczas wynurzenia doznał problemów z dekompresją.
Po wyjściu z wypadku natychmiast zaczął zabiegać o Julię. 6 miesięcy później, po obronie pracy, dostał pracę w Miami i zaprosił ją, by pojechała z nim. Tej nocy Cassie budzi się, słysząc dziwny hałas. Po cichu wymyka się na zewnątrz, żeby sprawdzić, co to, a potem postanawia się załatwić. Nagle bandyta podkrada się do niej od tyłu, ale tuż przed atakiem Julia rzuca się na niego. Następnego ranka Julia i dzieci szykują się do dalszej drogi. Kiedy wychodzą z wraku, odkrywają, że ciało bandyty zostało potwornie zmasakrowane i jest jasne, że to nie była robota człowieka. Cassie przeraża myśl, że na pustyni czai się coś jeszcze groźniejszego od tego psychopaty, ale Julia każe jej o tym nie myśleć i iść dalej do celu. Później, gdy dzień się dłuży, Julia sprawdza mapę, a spragniony Ben rzuca się do brudnej, słonej wody i łapczywie pije, dopóki matka i siostra nie odciągają go stamtąd. Wkrótce stan Bene się pogarsza. Gdy zbliża się wieczór, rodzina natrafia na porozrzucane siedzenia. Julia i Cassie budują z nich prowizoryczne schronienie, w którym zostają na noc z Benem. Tym razem dziwny hałas budzi Julię. Wychodzi na zewnątrz i zauważa, że w stronę ich kryjówki zbliżają się nieznane stworzenia. Pospiesznie wraca do dzieci, wołając je, i wszyscy uciekają przed nowym zagrożeniem. Po jakimś czasie dostrzegają wywrócony statek w oddali z porozrzucanymi kontenerami i trzema ludźmi stojącymi obok. Julia błaga ich o pomoc, ale gdy widzą gigantyczne kraby, ignorują jej prośby i chowają się w jednym z kontenerów. Julia i dzieci wspinają się na dach kontenera, ale jeden z krabów i tak chwyta Julię za nogę, pozostawiając poważną ranę. Tymczasem kraby zaczynają wciskać się do kontenera przez szczelinę. Choć tamci troje próbują walczyć z przerażającymi stworzeniami, potwory i tak ich pożerają. Gdy są już bezpieczni na dachu, Julia owija szalik wokół zranionej nogi, ale wkrótce traci przytomność. Budzi się rano i odkrywa, że dzieci nigdzie nie ma. Zrozpaczona Julia zbiega na dół i woła Cassie i Benę. Na szczęście są cali i wychodzą do matki, tłumacząc, że próbowali znaleźć pomoc, ale bezskutecznie. Jednak w kontenerach, z których kraby już odeszły, znajdują broń i cenne zapasy wody. Julia zauważa też radio i od razu się łączy. Okazuje się, że on również został ciężko ranny przez kraby i ledwo żyje. Mówi, że te stworzenia wyłoniły się z głębin i ponieważ ich zwykłe źródło pożywienia zniknęło, musiały się przystosować i polować. Julia mówi mu, że została tylko trójka z nich i błaga, by uratował jej dzieci. On ostrzega, że według jego sprzętu woda wróci szybciej, niż się spodziewano. Julia i dzieci muszą się spieszyć, bo czas się kończy. Przerażona Julia przyznaje, że zgubili drogę i nie wiedzą, dokąd iść. On wystrzeliwuje flarę sygnalizacyjną, a rodzina natychmiast rusza we właściwym kierunku. Wkrótce zauważają w oddali żółtą łódź podwodną, ale zdają sobie sprawę, że dotarcie do niej będzie trudne przez zdradliwe pustynne tereny. Mimo to idą dalej. Przedzierają się przez niebezpieczny kanion, gdy ziemia zaczyna się trząść, sygnalizując powrót wody. Kamienie zaczynają spadać, a jeden z nich oddziela Julię od dzieci. Każe im iść bez niej i obiecuje, że ich dogoni. Cassie krzyczy, że jej nie zostawi, ale Julia nalega, by uratowała Benę. Oszołomione dzieci biegną naprzód, a Julia widzi, jak z pęknięć w skałach wyłaniają się tysiące gigantycznych krabów. Walczy z wodnymi potworami, ale one nie przestają nadchodzić. Tymczasem Cassie i Ben docierają do łodzi podwodnej i widzą, że jego rany są śmiertelne. Zdając sobie sprawę, że nie przeżyje, on każe im jak najszybciej wejść do środka.
Cassie zauważa, że teraz będzie wystarczająco dużo miejsca dla całej rodziny i postanawia wrócić po matkę. Ben daje jej swoją szczęśliwą bransoletkę. Na szczęście Cassie dociera na czas, by pomóc Julii wydostać się z kanionu. Całe i zdrowe matka i córka pędzą do łodzi podwodnej, a za nimi gonią tysiące krabów. W ostatnich chwilach wspinają się na dach, gdzie czeka już Ben, i próbują odpędzić stworzenia. Jednak kraby otaczają łódź i wciągają osłabionego na dół. Zrozumiawszy, że walka z potworami nie ma sensu, rodzina wskakuje do łodzi podwodnej i zamyka właz. W tym momencie widzą nadciągającą gigantyczną falę. Julia i dzieci zapinają pasy, licząc na cud. Woda unosi łódź, niosąc ją na falach. W tym czasie przed oczami Julii przelatują wspomnienia z ich przerażającej podróży i wkrótce cała rodzina traci przytomność. Po jakimś czasie odzyskują przytomność i odkrywają, że statek wyrzuciło na brzeg. Julia otwiera właz i wychodzi z dziećmi na zewnątrz. Wita ich przerażający widok miasta zniszczonego przez wodę, ale mimo wszystko czują tylko ulgę, że przeżyli.